Dzień dobry wieczór, moi mili. Dzisiaj Was zabieram na krótkie malowanie razem ze mną. Słuchajcie, jak nie skupiam się zbytnio na szczegółach, to mogę w tym czasie rozmawiać. Ja tutaj zajęłam się tłem mojego autoportretu z zeszłego roku, który postanowiłam skończyć, ale generalnie chciałam Was zaprosić na godzinę 20 na live'a, który tutaj, o widzicie, jeszcze furia mi przyszła, na live'a będzie taki dosyć ciekawy temat. Zainspirowała mnie do niego sytuacja, która miała miejsce we wtorek. No, jakby tu Wam powiedzieć, doświadczyłam małego wypadku i stwierdziłam, że zrobię nagranie na temat, omówimy sobie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Może tak, część osób, która ma ze mną bezpośredni kontakt, wie, o co chodzi. Część się dowie już na samym live'ie. I tak sobie pomyślałam, słuchajcie, że żebyście się do tego czasu, ten live będzie o 20, zastanowili, jakie wy mieliście, czy macie, czy mieliście przeżycia, kiedy wy byliście na przykład miłosiernym Samarytaninem. Można się tu oczywiście chwalić, bo przecież spotykamy się, żeby porozmawiać. Ale też, czy były takie sytuacje, kiedy wy na przykład doświadczyliście pomocy ze strony postronnych osób? Bo słuchajcie, w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie w sumie osoby, które nie tylko są świadkami Jehowy, ale również innego, właściwie większość przeważa wyznanie katolickie w Polsce, wiedzą, znają tą przypowieść, ale tam jest mowa o chyba tak trzech osobach, czyli tak, uczony w piśmie, kto tam był jeszcze? Jejku, uciekło mi, dopiero miałam w głowie. Uczony w piśmie, tak? Ja jeszcze sobie sprawdzę przed live'em. Faryzeusz, to jest w sumie to samo, ale no mniejsza z tym. I Samarytanin, tak? I teraz Ta sytuacja, która miała miejsce, to wydarzenie, które miało miejsce we wtorek, szczerze mówiąc, ja w danej chwili stałam się miłosiernym Samarytaninem sama dla siebie, bo nie miałam innego wyjścia, słuchajcie. Ale tak jak tam w przypowieści czytacie, to są osoby, które mijają, tak? Mijają kogoś, kto jest w potrzebie, ignorując totalnie całą sytuację. I tylko Wam nadmienię, że mnie mijały dwie osoby z mojego byłego zboru, które się, nie chcę tu nikogo osądzać, ale biorąc pod uwagę podejście, to zachowały się jak niektóre osoby z tej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Może tak, trochę mi to nie idzie. Widzicie, zabrałam Was na taką wycieczkę, żebyście sobie popatrzyli, jak ja maluję. Ale to jest praca z zeszłego roku, która leżała zwinięta za telewizorem i ostatnio ją wyciągnęłam. Ja jestem w trakcie malowania jeszcze czegoś innego. To jest dużo większe wyzwanie, ale tamten obraz pokażę Wam za jakiś czas, jak będzie skończony. To Wam pokażę. Myślę, że Wam się spodoba. A tutaj jest interpretacja, moja interpretacja mojej osoby, autoportret zajęć z Pawłem Deską w Poznaniu w zeszłym roku. I tak sobie postanowiłam, że nie pokażę się Wam tym razem. Ja widzicie tylko <laughs> fragment moich włosów. Ja jestem w piżamie, słuchajcie. Ja czasami tak jak jakąś wenę dostanę, coś, to tak to wygląda. Ja już nie pomijam, że gdzieś tam coś jest ubrudzone farbą. Czasami się dopierze, czasami nie. Przecież ja mam też taką specjalną odzież, ale odzież, no ubrania, fartuch malarski, ale wiecie, jak człowieka nachodzi faza, to się na to nie patrzy. I taka sytuacja miała teraz miejsce i stwierdziłam, jak się zajęłam malowaniem, kurczę, przecież Was mogę zabrać na taką małą wycieczkę, żebyście sobie popatrzyli. To i tak nie idzie mi, słuchajcie, tak jak normalnie, kiedy maluję, ale trochę sobie popatrzycie. I ja ubrudziłam się. I tak, poza tym jestem w piżamie, bo ja się trochę obijam ostatnimi czasy od tego wtorku.
Ale jak się ma wspaniałych ludzi wokół, którzy służą pomocą, słuchajcie, to czego więcej nam potrzeba. Oferowały mi się z pomocą kurczę, dziewczyny, które mieszkają na zachodzie, która jeszcze, no, Ola tu, ktoś z jednego ze zborów mi się też oferował, że jakieś zakupy czy pomoc. Słuchajcie, ja mówię, że mam Basię też, chociaż Basia jest w tej chwili w znacznej odległości ode mnie, ale jakby co, to no, to by przyjechała w każdej chwili. Poza tym, widzicie, taka sytuacja też sprzyja do takich refleksji nad własnym życiem. Nie mówię, że się czasami nie popłaczę, ale biorąc pod uwagę to, co ta sekta, bo mnie inne słowo już po prostu się nie ciśnie na usta, tylko to, co robi z więzami rodzinnymi i ludzie będący tam w organizacji są tak zmanipulowani, że oni nie są w ogóle tego świadomi, tak samo jak moje dzieci. Słuchajcie, ludzie nie są tego świadomi. Kurczę, mamy 7 minut już. Ale przypuszczam, że tego typu kanały, tak, nie przypuszczam, tylko na pewno tak jest, mają wpływ na to, że i innym się otwierają oczy. Niedawno skontaktowała się ze mną moja taka, wiecie, to się w sekcie mówiło, wieczna zainteresowana. Kurczę, słuchajcie, włos mi się dostał tu. Wieczna zainteresowana i gdzie bo ja podłogę zajechałam. I powiedziała, że spotkała jednego osobnika, mojego byłego grupowego i też mu nagadała, dlaczego, co ja im takiego zrobiłam, nie piję, nie palę, nie popełniłam żadnego grzechu. Znaczy pić to większość z nas pije z umiarem, nie? Jeśli o to chodzi. Dlaczego oni mnie tak traktują? No i tam nawiązała właśnie do sytuacji z Zuzią i ona słyszy od niego, no bo ona sama odeszła, coś w tym rodzaju było. A ona do niego, no przecież każdy ma prawo podjąć własną decyzję w swoim życiu. To co, to jest, słuchajcie, to jest, zresztą my wszyscy, którzy opuściliśmy tą organizację, wszyscy wiemy, że to jest szantaż emocjonalny, prawda? Że to jest szantaż emocjonalny. No ale cóż, nie będę się rozwodzić nad tym dłużej.
Ja sobie dalej maluję, kochani. Zapraszam Was na, jeszcze tutaj podgonię, bo farba schnie. Najwyżej później, jak się to posunie do przodu, to Wam pokażę, jak to mi się rozwinęło bardziej, bo ja tutaj będę robić przejścia kolorów. Za chwilę wejdę w turkus. Słuchajcie, żeby było kolorowe, jak Bożenka, nie? Na tej zasadzie jeszcze trzeba rozmyć te kolory, ale powoli, powoli, małymi kroczkami, zobaczcie, już się coś tam tworzy, prawda? Muszę zmniejszyć oczy, jeszcze Wam pokażę, bo oczy mi wyszły za duże. To jest na któryś, gdzieś w poście na Facebooku, ja tam jestem z dziewczynami właśnie, jak malujemy autoportret. Właściwie szczerze mówiąc to jestem wdzięczna Pawłowi, że po prostu podjął taki temat, bo ja nigdy swojego <laughs> autoportretu nie robiłam w życiu. On też zresztą, ale traktujemy to jako wyzwanie. Wychodzimy z własnej strefy komfortu i możemy się sprawdzić od tej strony. Ja na pewno do wieczora Wam nie skończę tego, całości nie pokażę, bo ja muszę się jeszcze skupić na tych oczach. Muszę dobrać farbę, żeby ona się zlewała kolor z kolorem tektury. Ale jeszcze Wam z bliska pokażę coś na zakończenie. Coś Wam pokażę. Ja kiedyś mówiłam o tym, ale to jest, wezmę zbliżenie, tutaj pokażę Wam z bliska. To jest tektura falista i słuchajcie, o, z tyłu wygląda tak i jakieś cechy charakterystyczne naszej osobowości trzeba było je uzewnętrznić, czyli usunąć tą większą wierzchnią warstwę tektury gładką, która tutaj była. I ja chciałam tak jak gdyby skupić się na włosach. Tak wyszło. Oczy muszą być mniejsze, za duże. Chociaż jedna z dziewczyn mi powiedziała, mówi, wiesz dlaczego ci wyszły duże oczy? Bo ty dużo widzisz. Wiecie, dużo widzisz. To jest 16 listopada był Dzień Wiedźmy, a wiedźma to jest kobieta, która ma wiedzę. Ja wam na którymś nagraniu mówię. A niewiasta, a niewiasty są w zborach, Nic nie wiedzą i szczerze <laughs> mówiąc się zastanawiam, czy je zmniejszyć, czy nie. O, także słuchajcie, tak to wygląda. Ja za dużo tutaj robić nie będę, skupiam się na tle. No i oczywiście troszeczkę zmniejszyć oczy. No i też cechą charakterystyczną mojej osoby są niebieskie oczy, więc ja też tutaj je podkreślę. A większość, słuchajcie, będą przejścia kolorystyczne wokół włosów. No taki kolorowy akcent, z którym mnie większość ludzi kojarzy. W takim razie, słuchajcie, zapraszam. Godzina 20, sobota. Który dzisiaj mamy? Słuchajcie, zobaczcie, ja nawet nie spojrzałam, który dzisiaj mamy. Nie będę wstawać, nie będę sprawdzać, ale w takim razie do godziny 20 i omawiamy, rozmawiamy na temat postawy miłosiernego Samarytanina. W takim razie wszystkiego dobrego, miłego popołudnia dla Was, może inaczej. Tradycyjnie szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka. W zależności o jakiej porze będziecie oglądać. Miłego, miłego dnia dla Was kolejnego i do zobaczenia wieczorem. Pa, pa!